Witajcie, ukochani subskrybenci i widzowie. Rozpoczęło się lato. Uczniowie zakończyli egzaminy, a pracownicy wyjeżdżają na wakacje. Ale kto powiedział, że kody promocyjne Raid nie zostaną wydane latem? Wręcz przeciwnie. Jak obiecałem w ostatnim filmie, dziś pokażę wam nowe, najlepsze kody promocyjne, które działają w czerwcu. Pokażę również wszystkie sposoby uzyskania bonusów i tajnych kodów promocyjnych związanych z serią Raid Shadow Legends. Obserwuj do końca, ponieważ wszystkie bonusy będą tam. Zaczynamy! Nowe kody promocyjne nie spadają z drzew. W rzeczywistości znalezienie działającego kodu promocyjnego to ciężka praca, ale udaje nam się stale znaleźć coś nowego. Czasami czujemy się jak górnicy i chcemy otrzymać od was trochę wsparcia. Jeśli chcesz zobaczyć nowe kody promocyjne w następnym filmie, zasubskrybuj kanał i polub filmik. Twoje dwa kliknięcia obudzą moją siłę i zmotywuję się do wyszukiwania nowych kodów promocyjnych. Początkujący, jeśli nie rozpocząłeś jeszcze podróży w Raid i od samego początku chcesz uzyskać epickie nagrody, przejdź do opisu już teraz. Znajdziesz tam trzy niesamowite linki, które dają dwa epiki na konto Raid. To najlepsza rzecz, jaką możesz znaleźć. Pierwszy link daje epickiego bohatera Lightsworna i 100 tysięcy srebra. Lightsworn to potężny facet, który wskrzesza sojuszników i boleśnie uderza przeciwników swoim buzdyganem. Polecam tego mistrza, ponieważ został przetestowany przez tysiące graczy i jest niesamowity. Drugi link oferuje epickiego mistrza Jotuna i 100 tysięcy srebra. Jotun jest gigantem z ogromną maczugą w rękach, podpala wrogów i ma pulę zdrowotną. W trzecim linku otrzymasz epika Chonoru, 200 tysięcy srebra i zestaw zasobów, aby ją wyrównać. Chonoru, ta mistrzyni sushi, jest po prostu niezbędna dla każdego gracza, ponieważ nie tylko wygląda fajnie, ale także przydaje się w walce z jej wysokimi obrażeniami. Podczas klikania linków na komputerze musisz zarejestrować się na jednej z trzech stron. Następnie launcher Plarium Play zostanie pobrany na komputer. Zainstaluj go. Po uruchomieniu się pobierze wszystkie pliki, a następnie gra zostanie otwarta. Jeśli klikniesz link za pomocą smartfona, zostaniesz przekierowany na jedną z oficjalnych stron, w zależności od bonusu. Tam musisz kliknąć przycisk środkowy, a następnie zostaniesz zabrany do App Store lub Google Play, gdzie możesz pobrać raid z bonusami. Po osiągnięciu poziomu 25 na swoim koncie otrzymasz epickiego mistrza, Lady Quilen, która zapewni niezapomniane wrażenia z PvE i kilka przydatnych zasobów do levelowania. I ten bonus jest dostępny tylko za pośrednictwem naszego linku. Wyobraź sobie, że na początku gry będziesz mieć dwóch epickich mistrzów. Na sam początek. Nikt w społeczności Raid nie rozdaje takich mistrzów. A teraz wszystkie kody promocyjne, które działają w czerwcu. Przed opublikowaniem sprawdziłem każdy kod, ale po kilku dniach lub godzinach kody mogą przestać działać, więc jak tylko zobaczysz nowy kod, wprowadź go szybko. Informacje dla początkujących. Kody należy wprowadzić w Bastion w lewym menu wyskakującym w sekcji kody promocyjne. Po wprowadzeniu ważnego kodu prezenty będą czekać.
Jeśli jesteś właścicielem urządzenia iOS, w opisie znajdziesz specjalny link. Na tej oficjalnej stronie internetowej musisz wprowadzić dane swojego konta. Swój identyfikator można znaleźć w sekcji info swojego profilu. W następnym wierszu wprowadź wymagany kod promocyjny. I to wszystko będzie działać, a nagrody będą dostępne w skrzynce pocztowej gry, tak jak na PC lub Android. Pierwsze kilka kodów jest dla początkujących, ponieważ zawierają epickich mistrzów i przydatne zasoby. Krótko mówiąc, programiści naprawdę uwielbiają nowych graczy, więc zasypują ich bonusami. Kody rzadkich mistrzów. Pierwszy kod Mitch Game 2023 Seduker. Daje rzadkiego mistrza Sedukera i 200 tysięcy srebra. Jednego z najfajniejszych mistrzów jego rzadkości, który pasuje do dowolnego trybu. Daje bufy sojusznikom i rozdaje wysokie obrażenia wrogom. Drugi kod dla rzadkiego mistrza Game Extric 23 Mother. Daje początkowym mistrzynię Mother Superior, która leczy sojuszników i zapewnia tarczę, przyzwoite wsparcie. Dodatkowy bonus 300 tysięcy srebra i 3 chickeny do levelowania mistrzów. Trzeci kod Mitch Game 23 Executioner. Otrzymasz mistrza Executioner, mistrza obrony z dobrymi zdolnościami dla trybów PvE i areny PvP. Otrzymasz również jednodniowy boost XP, pełnię energii i 100 tysięcy srebra. A teraz wszystkie epickie kody dla nowych kont. Pierwszym epickim kontem jest Daspel 23 Chonoru. Daje epika Chonoru, także 300 tysięcy srebra i jeden feat do levelowania. Drugi kod na mistrza wsparcia? Superpowers. Daje epika Diakon Armstrong, mistrza wsparcia zalecanego przez społeczność Raid. Zapewnia przyspieszenie zespołu i przydatne buffy. Ponadto otrzymasz 24 wywary XP, jedną epicką księgę umiejętności i 200 tysięcy srebra. Trzecim kodem mistrza ataku Talia jest Power Starter. Daje bohatera Talia, dobry epik do zadawania szkód, z umiejętnościami ściśle dla PvE. Rzadko jest używana do PvP. Oprócz mistrza otrzymasz 3 pełnie energii i 3 zestawy 50 prób multibitwy. Czwarty kod epicki Game Xtrix 23 Knight daje epickiego mistrza Knight Errant i 100 tysięcy srebra. Jeśli chcesz wszechstronnego mistrza ataku dla wszystkich działań, to jest twój wybór. Ma wysokie obrażenia i doskonałe umiejętności. Piąty kod Mitch Game 23 Giscard daje epickiego bohatera Giscard Desigillet i 100 tysięcy srebra. Jest to wszechstronny mistrz dla PvP i PvE. Zapewnia bufy sojusznikom i prowokuje ataki wroga. Szósty kod mistrza Click 4 Gameplay daje epika Mordecai. Jest dobrym mistrzem roli palnika zdrowia, ale potrzebuje wykwalifikowanego podejścia pod względem wyboru sprzętu i sojuszników, których bierzesz w swojej grupie. Dodatkowo otrzymasz zasoby 10 na parę XP, jeden zestaw 50 prób multibitwy, 200 tysięcy srebra. Siódmy kod dla początkowego mistrza Dragon Slayer 23 daje epickiego truciciela Urticata, 10 naparów XP i 100 tysięcy srebra. Dobry truciciel na początek, może nawet zastąpić KL w niektórych zadaniach. Taki mistrz na pewno przydaje się dla początkującego. Cóż, oto kod dla początkujących. Ten kod zapewnia równie świetny bonus dla Twojego konta. Skorzystaj z niego, a szybciej podładujesz konto.
A ostatni kod dla początkujących na dziś? Wlidlix Raid zapewnia wiele zasobów do levelowania. Daje 10 magicznych naparów, 10 naparów sił, 10 naparów ducha, 3 chickeny rangi trzeciej i 250 tysięcy srebra. A teraz nowe kody mistrzów. Wszystkie kody, które pokażę dalej, są nowe, zdecydowanie ich nie widziałeś, jeśli polujesz na kody promocyjne. I oto tak długo obiecywany letni kod promocyjny Subscribe Mitch Game, który wskazuje na potrzebę subskrypcji kanału. Daje 200 tysięcy srebra, dwie pełnie energii, rzadką książkę umiejętności, dwa zestawy 50 prób multibitwy i 3 dni premium. W grze odbywa się teraz świąteczny event. Jeśli wejdziesz do gry w tym czasie, otrzymasz zestaw bonusów za wbijanie poziomów. Spójrz na ekran. Oto co otrzymasz, jeśli zalogujesz się teraz do gry. Taki bonus przyda się każdemu. Pospiesz się, aby go odebrać, ponieważ event wkrótce się skończy. Ale nie zatrzymujmy się na kodach promocyjnych. Nadal istnieją bonusy, które możesz uzyskać. Dowiedz się, jak zdobyć legendarnego mistrza i wiele zasobów do kodów promocyjnych z serii o Raid. Wszystkie sposoby uzyskania większej liczby bonusów są w filmie. Współpraca z serią oparta na grze trwa. Widzieliśmy dwa odcinki z tajnymi kodami, a niedawno wydano trzeci odcinek. W Bastion istnieje lista wydarzeń. Klikając na nią możesz oglądać wszystkie odcinki i uzyskać bonusy. Oprócz nagród za oglądanie możesz wprowadzić kod promocyjny, który jest tajnym słowem, aby uzyskać jeszcze przyjemniejsze bonusy. Tak więc kod promocyjny dla pierwszego odcinka. Wybór. Daje przyjemny zestaw bonusów, które pomogą w zwiększaniu poziomu. 3 dni premium, energia i zestawy multibitwy, które zawsze się przydadzą. Drugi kod promocyjny drugiego odcinka Arbiter. Da Ci równie przydatny zestaw nagród, srebro, epicką książkę umiejętności i pełnię energii. Miły prezent dla wszystkich widzów serialu. Trzeci kod promocyjny trzeciego odcinka Zdrada, dostępnego już na ekranie. Po wprowadzeniu tego kodu promocyjnego w linii quiz otrzymasz przyjemny zestaw zasobów, które będą przydatne nie tylko dla początkujących, ale także dla weteranów. Daje 40 naparów XP i 150 tysięcy srebra. A oto kolejny kod promocyjny na monitorach. Pospiesz się i wprowadź ten kod, aby otrzymać taki zestaw bonusów. Przypominam wszystkim, którzy jeszcze nie obejrzeli trzeciego odcinka serialu, aby go obejrzeć, aby otrzymać dodatkowe nagrody, a także udostępniać filmy w sieciach społecznościowych. Nagroda jest również przyjemna. Rozdanie fajnego, legendarnego mistrza w Raid wciąż trwa. W tej chwili wszyscy gracze mogą go zdobyć. Aby zdobyć legendarnego bohatera, musisz zalogować się do gry przez 7 kolejnych dni, a zgarniesz Artaka. Według fabuły serii jest ojcem Galeka, a w pierwszym odcinku zobaczysz jego krótką historię. Mistrz jest idealny do zawartości PvE i ma dobry zestaw umiejętności, które pozwolą ci ukończyć wcześniej nieosiągalne działania. Ponadto nowicjusze otrzymają zestaw życia, a weterani otrzymają zestaw percepcji. I ostatni bonus, ale tylko dla początkujących. Po tym jak zdobędziesz Artaka na swoim koncie, możesz zdobyć innego epickiego mistrza. Zaloguj się do Raid przez 7 kolejnych dni po rejestracji, a możesz za darmo zdobyć epickiego mistrza Szamana, który może wskrzesić sojuszników i zapewnić wzmocnienia do krytyków.
A teraz w finale wszystkich bonusów pokażę Ci maksymalną możliwą kombinację, którą można uzyskać na nowym koncie. Na początku utwórz konto z Lightswornem i po osiągnięciu poziomu 25 wybierz Lady Quilen. Następnie zakończ samouczek gry, a następnie wprowadź kod promocyjny na Epika Chonoru. Następnie zaloguj się do gry przez kolejne 14 dni. Zdobądź legendarnego Artaka w ciągu pierwszych 7 dni, a następnie Szaman w kolejne 7 dni. Następnie wprowadzaj kody promocyjne dla mistrzów co 24 godziny, aby uzyskać zasoby. W ten sposób szybko podbijesz poziom i będziesz mógł rozwinąć swoje konto. Na koniec obejrzyj filmiki o grze i wprowadź tajne kody z quizu, aby uzyskać wiele przydatnych zasobów do levelowania. W sumie będziesz mieć 4 fajnych epickich mistrzów i jednego legendarnego mistrza na koncie. Mogą łatwo ukończyć działania początkowe i szybko odblokować nowe poziomy trudności w uzyskaniu jeszcze lepszych nagród. To były wszystkie działające kody promocyjne na początek czerwca. Wprowadź wszystkie kody, które Ci pokazałem i otrzymaj bonusy. Jak widać, znalazłem dla Ciebie kilka nowych kodów. A w następnym filmie będzie więcej, nie przegap tego. I pisz komentarze, jak się masz, co otrzymałeś w ostatnim X2 na święte odłamki i co się dzieje na arenie online. Będzie to bardzo interesujące dla mnie i dla Ciebie. Przypominam, że możesz zdobyć epickiego mistrza z zestawem zasobów, podążając za linkami w opisie. Dzięki za oglądanie. Uprzejmie proszę o zasubskrybowanie kanału i polubienie wideo. Polecam też obejrzeć dwa filmy. Żegnam wszystkich.